Moi drodzy, witajcie wszyscy serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie otworzymy właśnie najnowszy set, jakim jest Mega Dream EX. I zrobimy to wspólnie pierwszy raz u nas stacjonarnie w sklepie w Gdyni, więc koniecznie, jeżeli chcecie brać udział w takich wspólnych openingach, to macie kolejny powód, dlaczego warto do nas wpaść. Dobra, tak więc najnowszy secik Mega Gengar EX, mamy również tutaj Pikachu, mamy tutaj Mewtwo nawet, więc spora ilość fajnych kart. Zobaczymy, co takiego tutaj się w tym boksiku znajdzie. Oby sareczka, co nie, Marcin? Oby sareczka. Mamy tutaj paru lokalnych naszych kolekcjonerów z loży. Serdecznie zapraszamy właśnie. 10 boosterów. No i co? Lecimy. Dobra, to co? Atakujemy, słuchajcie. Card trick? Zróbmy card trick. Dwie karty? Chyba. Dwie? Okej, dobra. I co tu jest? Energia. Coś. Ważka. Slugma. Nie wiem, co to jest. Buffalont, dokładnie. Lunatone. Mamy Rerkę, Noctowl. O! Jest Spiritombik, słuchajcie, Alterereczka, bardzo fajnie. No i jeszcze jest żółwik, tak więc zaczynamy z dobrym dropem. Na ten box mamy gwarantowaną jedną kartę SR, chyba dwie albo trzy altererki. Jeżeli nam się uda, to oczywiście będzie sareczka. Tutaj są również dostępne godpaki, no i chyba karty mega, o ile się nie mylę. Tak więc lecimy, zobaczymy. Kaczka, Golbat, druga kaczka, mamy barbecue, jest i Archaludonik, Zekrom, Spidops, no i Reshi. Reshi jest naszą rereczką. Lecimy dalej. Trzeci boostereczek. Card trick, tak jest. Jak to się inaczej na breakach otwiera tak masowo, no to trochę jest inne tempo w otwierania. Tak, to kiedyś kody pokazywałem, to prawda. Mamy Scraggiego, chuj wie co to jest. Mamy Digleta, Wigleta, Togekiss i moi drodzy, mamy, słuchajcie, Fezandipiti PTT PT. Dobra, lecimy dalej. Boostereczek numer, nie wiem, chyba 3? 3 albo 4. Itemik, Itemik, Mismagius, Sushi, małpka kolorowa, nie wiem, Sneasel Mizzle i mamy, moi drodzy, jeksiaczka. Więc jak na razie idzie nam tak na 30%, bym powiedział, jak u Walaszka. Dobra.
Lecimy dalej. Szefowa, to się tak nie kręć z tą kamerą. O, ale z tej perspektywy też w sumie można, to tak pójdzie szybciej. Okej, jest Rotomik, słuchajcie, i mamy Mutu. A więc do przodu. Ładna karta, bardzo ładna ilustracja, trzeba przyznać. Rotomy są chyba wybitnie często promowane przez Pokemony. Mam wrażenie, że w każdym secie możliwym Rotom przynajmniej jeden się znajduje. Dobra, raz, dwa, card trick. Lecimy Surfer, item, Artikuniacz, Entei, Rotom ponownie. O, Charizard, moi drodzy. Bardzo ładny arcik. Chyba mi się dzisiaj poszczęściło po tych fatalnych Phantasmal Flamesach. Ups, nie wiem, czy zaspoilerowałem, czy nie. Nie wiem, czy już odcinek wyszedł, czy nie. To się dopiero okaże. Zobaczymy, jak go zaplanuję. Lecimy dalej. Dobra. Zobaczmy. Słuchajcie, Bob budowniczy zawsze ma klucz francuski. Mamy i ja. Wyjebane jajca. Mamy, nie wiem co, coś jest. Spiritombik. Okej, I'll take that. Mamy, słuchajcie, Snorunta. I Dragapult, gdyby to był pewnie angielski, byłby bardzo grywalny, ale niestety nie jest. Lecimy dalej. Trzy ostatnie boostereczki. Czy mi się poszczęści dzisiaj? Dobra. Nie wiem, co to było. Dobra, zaraz zobaczymy. Wasz wyraz twarzy będzie mówił o tym, czy poszło dobrze, czy poszło źle. Nie wiem, poszło dobrze? Jeszcze jeden? Czyli poszło tak se. Dobra, lecimy dalej. Raz, dwa, czyli chyba będzie dupa, no ale zobaczmy, zobaczmy. O, tak będzie chyba lepiej. SRK albo Sareczka. Okej, SR oraz maska. Uwielbiam maski. Szczególnie z Prismatica. I z Terastala. Miałem Godpacka raz z maskami, więc coś na ten temat wiem. Dobra, ostatni boostereczek. Wszystko albo nic. Chyba nic. <laughs> Ale daj mi się zaskoczyć. Na pewno Godpacka już nie będzie. O, jest N-Zoro! Nie, Hisuiański? Nie, to jest Zoroark. Zoroark. Dobrze jest, jest Sarka, więc fajnie. Wleciał nam dobry drop. Oby częściej takie dropy wlatywały na tym kanale, w szczególności po nieudanym Fantazmalu. Tak więc dziękuję Wam pięknie za to, że dotrwaliście do samego końca. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.